Dzień dobry, witajcie. Był Colbert, więc Ohio też musi być. Dzisiaj za starami Ohio siedzi ISE 1944 z klanem Wirsą, są w dywizjonie razem z Kleberem. Coś tam im się uda tutaj postrzelać, więc Ohio wjeżdża, był Kleber, Ohio, więc czemuż by nie. Kolejny okręt z agencji badawczej, który zdecydowanie warto posiadać. W zasadzie jest to jeden z pierwszych wyborów, który osobiście polecam, jeżeli chodzi o agencję badawczą. Ohio to naprawdę konkretny, całkiem potężny pancernik, w sumie na podstawie Montany. Mamy działa z Georgii, do tego całkiem przyjemną dodatkową, która też fajnie potrafi popalić, ewentualnie ponabijać trochę obrażeń na nadbudówkach, tudzież na jakichś większych celach i coś tam nawet wpadnie. Będzie konkretny wynik, znowu tryb wyścig, przepraszam, tak, wyścig zbrojeń, dobrze pamiętam? Jak to było? Tak, wyścig zbrojeń, widzicie, chwila przerwy od Wowsa i już człowiek zapomina rzeczy. Jest wyścig zbrojeń, ostatnio prosiłem was, żebyście dali w komentarzach, co myślicie i dziękuję bardzo, poczytałem trochę co nieco i w sumie widzę, że mamy bardzo podobne zdanie, jeżeli chodzi o wyścig zbrojeń, czyli epicentrum fuj, wyścig zbrojeń jako tako niech będzie w sumie. Takie można wyciągnąć wnioski. Jeżeli chodzi o mapę, no to mamy pasmo górskie, wyścigu zbrojeń, czyli jakiś tutaj super push. Zresztą według mnie ta mapa potrzebuje małego balansu, bo zwłaszcza w trybie dominacji to jest bardzo ciężko. Jest w zasadzie obijanie się jedni zza wyspy i drudzy zza wyspy, jest takie przerzucanie się kartoflem, kamieniem, jak zwał, tak zwał, takie nie, ty łap, nie, ty, takim gorącym, wiecie, ziemniakiem, nie, nie, ty, ty. No i bardzo często się kończy, że albo po prostu jedna, albo druga strona przepchnie, a za to po drugiej stronie mapy na linii 1, 2, 3, no zazwyczaj praktycznie nic się nie dzieje, popłyną tam 2, 3 okręty, a jeszcze jak słabo ustawi nas, gdzie w zasadzie tutaj ustawią się jakby z respi ze 2-3 okręty i tu ze 2-3 okręty, a to jest bardzo często, no to wtedy jest wymiana, nie? A jeszcze najciekawiej jest, jak tu zrespi dwa okręty i jeden postanowi jednak pójść, bo jego ulubiona miejscówka jest tutaj, on lubi sobie za tą wyspą stanąć i tam przykampić, no to wtedy pojawia się problem. Jak dla mnie ta mapa powinna być zmieniona, coś się powinno dziać. O wiele ciekawe, jakby ją obrócili o 90 stopni. Myślę, że byłaby to całkiem niezła koncepcja. Mamy Desa overmaczujemy w paru miejscach, więc można go próbować obijać. Teraz dosyć mocno dychę, wcześniej tam gdzieś piątka w rufę wlazła, dychę, gdzieś tam jest Yamato przed nami, więc trzeba uważać, bardzo groźny przeciwnik. Na razie początek bitwy taki niemrawy, przydałoby się naprawka, tak jest, idzie i naprawka. 1-0, trochę dopałek mamy, więc spokojnie wszystko się jeszcze tam gdzieś rozkręci. Mamy 57 tysięcy nastrzelane, coś tam bazowego, zresztą potencjalnego. Teraz w dziób 7800, no słabo, ale na końcu 17 km, więc gdzieś tam rozrzuca to ten nasz ogień. No i właśnie Yamato wchodzi do gry, dycha zebrana. Coś przydałoby się teraz wykombinować, gdzieś tam za nami jest Republika, tu gdzieś niby Kurfürst coś próbuje. Spoko, bo mamy przed sobą Benama, który będzie jakby odganiał przeciwnika, nie będzie tutaj jakiegoś ewentualnego pusha. Gdzieś tam się w międzyczasie Harugumo pojawiło, więc Benama trzeba przypilnować, żeby czasem mu gdzieś tam to Harugumo nie wyskoczyło i go nie zeżarło, no bo to nie oszukujmy się, Benam torpedowo stoi, ale HP-kowo dla Harugumo to jest trochę jak, wiecie, pierdnąć i cyk, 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 no i po deszce. Do widzenia. No ale widać, że Harugumo się w ogóle wycofało, poszło gdzieś na środek, tam widzę nasz Kleber razem z Yamagiri na środku królują, więc fajnie, fajnie zbierają nam Zbierają nam dopałki, idzie gdzieś groszek burtą i jest chyba szansa, że coś konkretniej wejdzie. Tak jakby coś teraz leciało i jest, mamy to. Mamy 15, elegancko. Szkoda, bo na tej odległości była szansa, żeby wrzucić mu cytadelę przez pokład, no ale niestety się nie udało, gdzieś to tam poleciało jakoś tak niemorawo. No ale dobra, mamy to. Jeżeli chodzi o bitewki, to przypominam, że można podsyłać na maila kontakt@druvik.pl, on zawsze też jest w opisie materiału, zapraszam. Jeżeli chodzi o kryteria jakby brania bitew na kanał, to po prostu jak mam, że tak powiem, chwilę nagrać waszą bitwę, to wybieram z tego, co jest aktualnie. Nie ma czegoś takiego jak minimalny próg obrażeń, czy maksymalny wynik expa i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jak przychodzi moment coś nagrać, ma być bitwa na kanale, no to wtedy z tego, co mam, wybieram po prostu najciekawszą po screenach, ewentualnie po opisie, no i wtedy pojawia się na kanale. Kleber ginie, niestety nasz kolega na środku dostał tam mocny fokus, Harugumo go pozamiatało. Na szczęście ten desk, który tutaj był, gdzieś tam Kurfus go sfokusował i pozamiatał, a my mamy za to szansę teraz puszować samotny Yamato, bo widać, że Groszek się wycofuje. Gdzieś był ten podwodniak na środku, trzeba uważać na ewentualne pingi. No i jest szansa spuszować Yamato, bo mamy ze sobą Wenecję oraz Republikę na wsparcie. Yamato jest prawie całe, więc łakomy kąsek i jeszcze fajnie jest ustawiony, bo jakby się udało, gdyby on był cały czas tak samo ustawiony, tak jak jest teraz, to można mu fajnie wyjść i nieźle policzki obijać i wtedy może się zrobić chłopakowi trochę średnio, tym bardziej, że gość po prostu jest odwrócony w drugą stronę, nie patrzy na nas, to już w ogóle się nie spodziewa, dopóki nie dostaniemy spota, to raczej nie będzie się to interesował. Fajnie wyspy grają, bo wyspy nas cały czas trzymają za spotem, więc Yamato nawet nie wie, że zbliżamy się powoli do niego. O, teraz gdzieś tam dodatkowo go trafiła, to może się raczej zacząć spodziewać już, że jeżeli coś małego spadło gdzieś tam w okolicy, to raczej będzie coś blisko, a że wie, że to jest Ohio na tej flance, więc raczej spodziewa się, że teraz Ohio może go puszować. Gość schował się całkowicie za wyspą teraz, co ciekawe. No i mamy spota, więc teraz już Yamato raczej spodziewa się tego, że podchodzi do niego. No chyba że siedzi w lornetce i tyle z jego uwagi, bo zdarza się oczywiście i tak, gdzie sobie gość siedzi cały czas za wyspą w lornetce i uważa, że jest nieśmiertelny. Bywają tacy, no ale zobaczymy, co Yamato teraz wykombinuje, bo w zasadzie zostaje sam na 4 okręty w tym momencie, co może być dla niego bardzo niezbyt przyjemną sytuacją. Gdzieś tam ten groszek zaczął się w końcu odgrażać, bo tak to zbierał, tutaj coś tam, tu tego, no i tak w końcu mu nie wyszło i zaczął się w końcu odrzucać trochę też stalą. Poszedł samolot na Yamato, żeby sprawdzić, gdzie on jest, a czyżby Yamato miał wyłączoną pelotkę? Ciekawe. Bo w ogóle się pelotka nie odezwała i nie wiadomo w zasadzie, w której części wyspy on teraz jest, także dalej czekamy. 3 rykoszety na groszku, groszek coś tam cały czas kombinuje, więc jest i samolot, jest i Yamato się znalazło.
I teraz zobaczymy, jak Ise to wykombinuje, jak podejdzie do Yamato. Ja bym w tym momencie pewnie zrobił sobie przerwę w strzelaniu i wykombinował, jak do niego podejść, tak żeby gość nie wiedział, że ma przerąbane. Ale widzę, że kolega w Yamato idzie do przodu i się już odwraca, więc raczej czeka nas obijanie Yamato w rufę, co może się dla nas bardzo dobrze skończyć. Jak wiadomo, Yamato nie lubi odwracania tyłem. Ładnie tam wchodzi w ten tył, tylko trzeba dobrze przycelować i teraz zobaczymy, jak to ogarnie. No ewidentnie cztery okręty go poszują, gość ewidentnie się spóźnił, powinien już dawno stąd gdzieś tam się powoli wycofywać, a niestety podjął zbyt późną decyzję. Lecą już pierwsze salwy w jego stronę i teraz zobaczymy, co się będzie działo z Yamato. Poszła salwa z Yamato. No Yamato jednak całkiem, całkiem ładnie przeładowuje, więc trzeba to jakoś wykorzystać teraz. I pytanie, jak wejdzie salwa? Dosyć sporo, a nie, dobra, to Buffalo jest dosyć blisko. Jest tyłek raz, no właśnie, i jest i Cytadela 17 tysięcy i zaczyna sobie powoli dodatkowo pracować. No ładnie tutaj pracuje, fajnie. Tylko nie, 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 zostań cały czas tyłkiem, nie, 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 nie. No też w sumie dla niego lepiej, jak się zdekontuje. Znaczy w zasadzie to skontuje, a nie zdekontuje. I kolejna salwa, niestety tym razem gdzieś to poleciało rykoszetami, więc nie bardzo. No i kolejna salwa leci i znowu przebicie na wylot gdzieś tam to musi się całkiem ustawić tyłem w tym momencie. O, wenecjowe torpedy tu poszły. Ale ładnie to dodatkowo pruje, jak ja to lubię. I cyk, salwa, i cyk, salwa kolejna, i cyk, salwa kolejna. Jakby był trochę dalej, to by fajniejsze obrażenia wchodziły, bo wtedy wchodziłoby bardziej po nadbudówkach, nie uderzałaby dodatkowa po tym najgrubszym pancerzu i byłoby o wiele lepiej. I cyk, kolejna cytadela. No właśnie, to jest to, co mówiłem o tylnym opancerzeniu Yamato. I teraz palimy, do widzenia, cyk, ekspert od walki w zwarciu, mamy medal. Pytanie, czy RK pójdzie? Tak, w sumie nie głupi pomysł, chociaż w tym momencie spojrzałem, że jest Conqueror, więc może to jednak nie był taki super pomysł, ale 160 tysięcy już nastrzelane, trzeba się teraz pozbyć. O, jest Harugumo, o, niedobrze, czyli ta RK chyba jednak nie była dobrym pomysłem. Dodatkowo zaczyna robić z Harugumo siekę. Niestety nie ma tutaj ani hydro i radaru chyba żadnego też w okolicy nie ma, więc Harugumo teraz może sobie bezczelnie, bez żadnych problemów obijać. Ładnie, salwa za salwą. I teraz pytanie, czy będzie strzał w ciemno, czy będzie próbował w ogóle zniknąć? Nie, niestety chyba się nie uda. Jest pożar, jest strzał, udało się tam przez chwilę zniknąć. Próba dobicia groszka, pozbywamy się okrętów, leci salwa, gdzieś tam coś go jeszcze podsmyrało, no i niestety się nie udało, dwa na wylot oczywiście, ale widać, że groszek chyba się zaczął, no, a nie, dobra, nie się zaczął naprawiać, tylko pracuje cały czas ulepszenie z wyścigu zbrojeń, więc on tam się powoli, powoli zaczyna, że tak powiem, naprawiać. Poszła salwa z dodatkowej w Konkurora, cyk, ładnie Konkuror burtą, więc trzeba to wykorzystać. No i to jest właśnie dobry moment teraz, żeby lekko się wycofać, bo o właśnie, bo o tym chciałem mówić, że najpewniej zaraz będą szły torpedy z Harugumo, więc trzeba uważać i udało się, bo tak ta ostatnia torpeda było prawie, prawie, ale w dobrym momencie Ise postanowił jednak się wycofać, ładnie duży kaliber wsparcia jednocześnie.
200 tysięcy przekroczone, tam trochę dodatkowo jeszcze na tego Conquerora spadnie. Tutaj fajnie nasi na środku ogarniają, jest ten Benham cały czas na full HP, Hayate w ogóle, dopiero teraz zwróciłem uwagę, że jest Hayate w bitwie. Ostatnio w ogóle jakoś dużo Hayate zauważyłem się pojawia w bitwach, ciekawe. Ciekawe, ludzie po prostu już nie mieli na co wydawać free expa i biorą Hayate? No, chyba tak. O, ktoś tam u nas Krakena zrobił. Groszek Krakena zabezpieczył, fajnie, idzie jeszcze dublecik, Kraken, wsparcie, eksport, ładnie tam Groszek poszalał. Mamy Conquerora, który jest w sumie pięknym celem dla nas. Nasze działa lubią Conquerory, Conquerory nie lubią naszych dział. Gdzieś jest to Harugumo, a dobra, Harugumo już nie ma, fajnie Wenecja sfokusowała i pozbyła się niszczyciela. Teraz przydałoby się sfokusować Conquerora, jak najwięcej z niego tam, że tak powiem, wyciągnąć. Jest Taszkent, trzeba uważać. Może dodatkowo gdzieś go tam zaraz też sfokusuję tym swoim ostrzałem, tym pięknym karabinem maszynowym dodatkowej. Salwa, cyk, 12 tysięcy w Conquerora jest, 225 tysięcy na koncie, w ogóle ponad 2 miliony, w zasadzie 2 miliony 600 wytankowane. Te torpedy tam też ładnie podbiły, fajny tutaj był przez chwilę fokus, no i se leciał, ale dzięki temu, że był ustawiony okręt dziobem, no to sporo tych obrażeń spadało po prostu w wodę i nie robiło nam nic. Kolejna salwa w Conquerora, cyk i przeleciało nad nim. Dodatkowa na Taszkenta jest, pracuje, dobra, jest Taszkent zaznaczony, więc dodatkowo gdzieś tam go może poobijać. Yamagiri się wycofuje, widać, że Taszkent próbuje na Hama sfokusować to Yamagiri, ale chyba mu się nie uda. Yamagiri uciekło, Taszkent zniknął w dymie i teraz może być spory problem, bo mogą zaraz iść kolejne torpedy, bo Taszkent jest dosyć blisko i może być nieciekawe. Jest 6 km, ale Taszkent się odwrócił, więc dodatkowo coś tam go pewnie spróbuje teraz poobijać. Cały czas fokus na Conquerora. W sumie dobry pomysł, bo nie musi obracać wież, gdzieś tam dodatkowo pracuje na Taszkencie. No i gdzieś tam go jeszcze to Yamagiri obija, widzę, dodatkowo się jeszcze Yamato dorzuciło i kolejny ekspert. Cyk, kolejny frag z dodatkowej, prawie 250 tysięcy zrobione. Salwa w Conquerora trafiona, no i został nam prawie cały Kurfürst i Conqueror, który gdzieś tam się wycofuje, ucieka. Conqueror, bardzo ważne, żeby Conquerora fokusować, bo w tym momencie widzę, że Conqueror już się drukuje i w zasadzie mamy zaraz drugiego Conquerora, więc mało tam zabrakło, żeby się już go pozbyć. Odbił hapeki, no i znowu się trzeba z Conquerorem męczyć. Teraz fajna wymiana na dodatkową nam się szykuje, jeżeli tylko Kurfürst zrobiony jest pod dodatkową, no to będziemy mieli fajną, fajną tutaj wymianę. Nasza dodatkowa już pracuje, jest fajna salwa za dychę, no i odezwała się też dodatkowa z Kurfürsta chyba z tego co widzę, tak jest, lecą już pierwsze salwy, jest pożarek na Kurfürście, bitwa delikatna, ładna, takie 260 tysięcy zrobione, ale jeszcze się nie skończyło, jest szansa na 300, 12 tysięcy w Conquerora, czyli taka standardowa, powiedzmy, salwa z Ohio w Kurfürsta, który tak w sumie trochę ładnie sobie burtą idzie i można to wykorzystać. 282 tysiące zrobione, 10 do 6, mamy hapeki, mamy punkty, więc bitwa na takim, można powiedzieć, lekkim lajciku. Jest grupa uderzeniowa, kolejny fajny medal, mamy 300 tysięcy przekroczone, jeszcze trochę na Conquerorze jest do zjedzenia, jeszcze trochę hapeków czeka, chociaż tam idą już torpedy, więc chyba się nie uda już, chyba się nie, Conqueror właśnie poszedł, przepraszam, Kurfürst właśnie poszedł na dno od Hayate. Został Conqueror, który mamy 30 punktów przeciwnika do odbicia, trzeba go teraz dogonić.
i gdzieś tam go jeszcze dobić. I niestety Ise już za wiele w tej bitwie nie zrobi, więc może nie będę przedłużał. Przejdziemy sobie zaraz do podsumowania. 317 tysięcy zrobione, 3 miliony 243 wytankowane, ale dobra, to zostawmy dla podsumowania i przechodzimy teraz. I jeżeli chodzi o podsumowanie, to mamy 317 tysięcy, góra medali, dwie cytadele, 279 trafień z dodatkowej. Jest nawet na jeden samolot zestrzelony. Jeżeli chodzi o bazowego expa, mamy 2000, prawie 2,5, w sumie to ponad 2,5 tysiąca. Ten kolega z Krakenem też ładnie tutaj pograł. U przeciwników Taszkent próbował co mu robił, robił co mógł, 1,5 tysiąca na przegranej, ależ niestety się nie udało. Jeżeli chodzi o rozkład obrażeń, 241 z pepeków, 38 z dodatkowej i 37 z pożarów, 3 miliony 200 wytankowane, więc dzięki wielkiej Isy za podesłanie bitwy, gdzie mam nadzieję, że się podobało. Jak zawsze zapraszam na inne materiały. Ohio to po prostu Ohio. Ja uwielbiam, szanuję, poważam. Ten okręt jest po prostu świetny. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam na inne materiały i trzymajcie się, hejo, pa pa!